Siema, siostrzyczko.
Gdzie jesteś?
W drodze do Katowic.
A kiedy będziesz w drodze do domu?
Popatrz, zdenerwował się.
Mhm. Tak, na hasło dom.
Wiele ludzi reaguje teraz objawami paniki na samo hasło dom, rodzina. Po miesiącach wspólnego zamknięcia z powodu koronawirusa to jest normalna reakcja.
Szymon, rodzice na ciebie czekają i jeździsz po Polsce od dwóch miesięcy. Na co ty czekasz? Na specjalne zaproszenie?
Przyjadę przecież.
Kiedy?
Nie wiem. Muszę załatwić jeszcze kilka spraw.
A co jest ważniejsze od rodziców? Mamie jest bardzo przykro.
Przyjadę.
Tylko się ogarnij, a nie tak jak ostatnio.
O co ci chodzi?
No nie wiem, ogól się, załóż jakąś porządną koszulę. Wiesz, jak tata nie lubi, gdy wyglądasz jak fleja.
<laughs> Nie szata zdobi człowieka.
Siostra napastliwa z lekka, nie?
Tak, nawet nie z lekka.
Nawet mnie nie denerwuj. Nie bądź dzikusem i po prostu się ogarnij, rozumiesz?
Zobaczę.
On włożył bardzo duży wysiłek, żeby nie wybuchnąć, mam wrażenie.
Mhm, żeby zatrzymać wściekłość, tak?
Tak, tak.
Wiesz, mężczyźni mają przyzwolenie na to, żeby się złościć, a mniejsze na to, żeby się bać. Kobiety odwrotnie. Ciekawa jestem, dlaczego on tę złość zatrzymał.
Ale tutaj było odwrócenie ról.
Mhm.
Siostra miała przyzwolenie, żeby się złościć, pouczać, a on y, wchodził w rolę potulnego.
Tak.
Y, ewidentnie dwie siły.
Braciszka.
Jedna ciągnęła go w kierunku przeciwstawić się, tak?
Mhm.
Powiedzieć nie, dość tego, takiego zarządzania mną, czy despotyzmu, a druga, żeby być, nie wiem, rodzinnym, miłym, dobrym synem.
Mhm. Mhm. No on jest zakonnikiem, w związku z tym ja myślę, że tym bardziej nie przystoi, żeby się złościł.
Mhm, mhm.
Do niego ktoś zatrąbił, tak?
Tak, ktoś na niego zatrąbił?
Zaskoczenie spowodowane tym klaksonem spowodowało, że on wyszedł ze złości i puścił, znaczy pozwolił sobie na lęk, nie? Wypadł z tej roli, że facet nie powinien się bać.
Tak, to już było za dużo.
Mhm.
Za dużo trudnych bodźców.
I z jakiegoś powodu on nie odwiedza tej rodziny od razu po przyjechaniu na urlop. Czyli może być lęk przed despotycznym ojcem, lęk przed złością siostry, ale również lęk...
Przed swoją własną złością w odpowiedzi na bycie kimś, komu się narzuca jakąś inną tożsamość.
Mhm. Mhm.